Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Niebiescy, chcemy kompletu. Wszyscy do Gliwic. Czas na szpil.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Niebiesko Ruda Śląsko. Ruda Śląsko to najlepszy i najbardziej aktywny fanklub ruchu, z którego kibice łażący na szpile liczeni są w tysiącach. N R S L to też triumfator dwóch ostatnich edycji rywalizacji fanklubowych, którzy mocno działają u siebie na rejonie, organizując turnieje czy inne imprezy. Wspierają klub, no i angażują się w działalność charytatywną. Ruda Śląsko, miasto ruchu.
Po zwycięstwie z Sandecją nasza drużyna zmierzy się z kolejnym zespołem walczącym o utrzymanie Fortuna pierwszej lidze. Pod szatnią niebieskich zapytaliśmy, czy mecz z Resovią może być więc podobny do tego w Niepołomicach.
W pewnym sensie myślę, że tak, zwłaszcza do pierwszej połowy, gdzie Sandecja czekała na to, co my zrobimy, pozwoliła nam kreować, nastawiając się na, na jakiś, jakąś możliwość kontry. I faktycznie tak, tak ten obraz gry wyglądał, że to my prowadziliśmy grę, szukaliśmy swoich okazji, nie było łatwo o takowe, a, a Sandecja raz, raz na jakiś czas się mm, próbowała odgryzać. Myślę, że Resovia, która jest w bardzo trudnym położeniu, bo ma, ma tylko punkt przewagi nad, nad strefą spadkową, też przyjedzie tutaj bardzo ostrożnie nastawiona, tym bardziej, że wypada trzech zawodników z podstawowego składu. Oczywiście nas to nie może uśpić w żaden sposób, bo wskoczą następni, którzy czekają na swoją szansę i, i mogą być jeszcze bardziej zdeterminowani od tych, którzy grali do tej pory.
Myślę, że drużyna Resovii y, przyjedzie tutaj i, i będzie liczyła na to, że, że zdobędzie, że zdobędzie jakieś punkty i, i pomoże jej to w walce o utrzymanie. No wiadomo, że my mamy swoje, swoje cele i, i będziemy chcieli, chcieli wygrać to spotkanie, bo, bo są te punkty nam bardzo potrzebne.
Co prawda Resovia nie wygrała żadnego z trzech ostatnich spotkań i znalazła się tuż nad strefą spadkową, ale warto zaznaczyć, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zespół z Rzeszowa zdobył piętnaście punktów, tyle samo co Podbeskidzie i o jedno oczko więcej niż Puszcza. Ponadto z trzech ostatnich wyjazdów do Katowic, Bełchatowa i Niepołomic Resovia przywiozła siedem punktów, a na dodatek nie straciła ani jednej bramki.
W każdym tym zespole ten potencjał jest, jest spory, jest duży. Każde to spotkanie może wyglądać, wyglądać różnie i nawet jeśli Resovię weźmiemy i przypomnimy sobie spotkanie, że potrafili wygrać w Katowicach, potrafili wygrać pięć do zera ze Skrą, no to na pewno Są to tylko wyniki potwierdzające to, że no nikt tu nie ma z nikim łatwo i my sobie zdajemy sprawę, że to też nie będzie dla nas w żaden sposób łatwe spotkanie.
Z reguły yy, pamiętam, jak mieliśmy cztery punkty i byliśmy w ogonie tabeli. Tutaj każdy mecz praktycznie od września gramy, yy, gramy o utrzymanie, także tutaj nikt Ameryki nie odkrył. Yy, myśmy nie mieli na moment łatwej sytuacji, może mieliśmy troszeczkę oddechu, ale to wszystko. Ale sytuacji łatwej nie mieliśmy nigdy. Także przed nami parę meczy do końca i, i to w zasadzie tyle. Musimy walczyć o swoje i to jest... Yy, nic tutaj nikt nowego nie odkrył.
Myślę, że będzie to niełatwe spotkanie, bo to będzie przeciwnik, który na pewno przyjedzie nastawiony defensywnie, który będzie bardzo dobrze zorganizowany w działaniach obronnych. Natomiast mają w swoich szeregach kilku zawodników, którzy, którzy są, można powiedzieć, nawet indywidualnościami, tak jak, jak chociażby Marek Mróz, ich najlepszy strzelec i, i tutaj nie można, nie można w żadnym momencie dać sobie odrobinę luzu czy, czy zlekceważyć przeciwnika. Ten mecz na pewno sam się nie wygra, tutaj czeka nas ciężki bój.
Sprawdźmy, jak przedstawia się sytuacja kadrowa naszego zespołu przed meczem z Resovią. Niestety są kontuzje i jest pauza za kartki. Z powodu kontuzji sezon zakończył się już dla Przemysława Maja. Przeciąga się powrót do gry Tomasza Swędrowskiego, a ponadto po meczu z Sandecją duży znak zapytania stanął przy nazwisku Tomasza Wójtowicza.
No Tomek nie trenuje na dzisiaj, tak? Ta kontuzja jest. Okazało się, że nie mógł wyjść w tygodniu jeszcze na zajęcia. Dzisiaj już jest czwartek, także myślę, że tutaj w stosunku do Tomka Wójtowicza to decyzja o tym, czy w ogóle będzie w kadrze meczowej, zapadnie w ostatnim momencie. Także no, tak jak, tak jak mówimy, no, trzeba być na to przygotowanym i, i na pewno trzeba się z tym liczyć, że możemy zagrać bez Tomka.
Dobrą wiadomością jest powrót do gry nieobecnego przez miesiąc Kacpra Michalskiego, który zaliczył już krótki występ w meczu z Sandecją, zajmując miejsce na prawej stronie obrony.
Tak, już w tygodniu poprzedzającym moje wejście z Sandecją. Na treningach odczuwałem niesamowitą radość, bo fajnie jest wrócić na boisko i, i ta gra cieszy niesamowicie. Cieszyłem się bardzo, że, że dostałem jakiekolwiek minuty i, i mam nadzieję, że je wykorzystałem ze względu na to, że utrzymywaliśmy wyniki i zdobyliśmy trzy punkty. Nie ma to dla mnie dużego wpływu, bo gdzieś w przeszłości grałem dość często tą czwórką. Tak samo w ostatnimi czasy dużo grałem trójką, więc czy, czy gramy takim ustawieniem, czy takim, nie ma to dla mnie dużego znaczenia.
Przeciwko Resovii nie zagra na pewno Patryk Sikora, który w Niepołomicach zobaczył czwartą w tym sezonie żółtą kartkę i czeka go przymusowa pauza. Na liście zagrożonych aż sześć nazwisk.
No, trzeba do tego podchodzić tak normalnie, no to jest taka normalna kolej rzeczy. Jeszcze kilku zawodników jest zagrożonych. Pamiętamy też y, ostatnią, y, ostatni sezon w drugiej lidze, kiedy graliśmy Na te ostatnie decydujące mecze barażowe baliśmy się, że też możemy potracić najlepszych zawodników i, i no tak to, tak to jest, no taki jest regulamin, takie są zasady, zasady tej gry i, i niestety ktoś, jeśli ma tych żółtych kartek sporo, też musi swoje odpokutować.
Do Gliwic osłabiona przyjedzie także Resovia. W ostatnich derbach Rzeszowa wykartkowało się aż trzech podstawowych zawodników naszych rywali. To Rafał Mikulec, Bartłomiej Eisenhardt oraz kapitan Bartłomiej Wasiluk. Trener Skrobacz od razu po meczu z Sandecją mówił, że liczy na kolejny komplet widzów na stadionie w Gliwicach. Czy to się uda? Do kompletu jeszcze trochę brakuje, ale szkoleniowiec niebieskich jest pewny swego.
Bo nie wyobrażam sobie, że teraz w tym najważniejszym momencie, że kibice mieliby gdzieś delikatnie spuścić z tonu, także raczej jestem przekonany, że będzie komplet i na naszych spotkaniach się nikt nie nudzi. Tym bardziej się trzeba cieszyć i tym bardziej zachęcać kibiców, żeby przychodzili.
Myślę, że patrząc na te spotkania, które, które odbywały się w Gliwicach, yy, mówią wszystko. Nie trzeba, nie trzeba nic dodawać, nie trzeba nikogo jakoś specjalnie yy, mocno, mocno zachęcać, żeby, żeby przyszedł na stadion, bo, bo, bo ten mecz jest gwarancją po prostu tego, że, że będą emocje i, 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 i mam nadzieję, że kolejne nasze zwycięstwo. No na pewno tak, na pewno zupełnie inna atmosfera meczu w Niepołomicach z, z Sandecją i, i trzeba było się y, przestawić na, na to spotkanie. Fajnie, że to się nam udało, że, że potrafiliśmy zagrać, zagrać na tyle dobrze, że to spotkanie wygraliśmy. No na pewno mecze u siebie to, to zupełnie inna, inna bajka, bo, bo atmosfera, doping i, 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 to, i cała otoczka, cała otoczka meczu to, yy, to zupełnie, zupełnie coś innego i, i myślę, że tutaj nie trzeba się specjalnie, specjalnie mobilizować, po prostu yy, bardzo, bardzo mocno nas to nakręca.
Rywalizacja w rozgrywkach Fortuna pierwszej ligi nabiera rumieńców. Rzut oka na zestaw par trzydziestej kolejki i aktualną sytuację w tabeli. Już w piątek czeka nas hit tej kolejki, w którym przewodzący tabeli Ł K S podejmie u siebie trzecią Wisłę. W sobotę Puszcza zmierzy się z Odrą, Ruch zagra z Resovią, a Podbeskidzie uda się do Łęcznej. W niedzielę ciekawie będzie w Rzeszowie, gdzie dojdzie do bezpośredniego starcia zespołów walczących o strefę barażową, Stali i Arki. trzydziesta seria gier zakończy się w poniedziałek w Niecieczy, gdzie Termalica zmierzy się z Zagłębiem. W tabeli prowadzi Ł K S trzy punkty przed Ruchem. Dwa oczka do niebieskich traci Wisła, Termalica cztery, a Puszcza pięć. W strefie barażowej znajduje się także Arka, ale blisko niej są Stal i Podbeskidzie. Nasz rywal tuż nad strefą spadkową, pod kreską Skra oraz będące w coraz trudniejszym położeniu Sandecja i Chojniczanka.
Dobra niebiescy, jadymy z konkursem. Napiszcie w komentarzu, jako będzie frekwencja na szpilu z Resovią. Fto trefi, dostawał od nas bon o wartości stu złotych do wykorzystania w strefach kibica. Mam nadzieję, że wygro ten, kto pierwszy napisze, że będzie komplet. Widzimy się w sobota w Gliwicach. Czas na szpil!